O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Dawno mnie nie było, czekajcie, zostawię trochę kamerę. O, dawno mnie nie było. Yy, jakoś tak się złożyło zawsze, że nie zabrałem kamery albo coś. <clears throat> No a dzisiaj, że tak powiem, no przypilnowałem się, żeby zabrać tę kamerę, zabrałem kamerę i nagrywamy dzisiaj vloga trochę o zaległościach, z zaległościami takiego i sytuacja bieżąca. A więc tak, mamy trzynastego maja. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Aha, godzina dwudziesta pierwsza, chyba za pięć minut. Zaczynamy pryskać rzepak. Yy, rzepak, jak widzicie, zaczyna kwitnąć powoli. No takie pierwsze, pierwsze wystrzały, gdzieniegdzie się pojawia. Generalnie jest bardzo opóźniony, do, do lat poprzednich jest bardzo opóźniony w rozwoju. Tutaj ten rzepaczek już zawsze na pierwszy weekend maja kwit. W tym roku no dwa tygodnie się to przesunęło, jeszcze dwa trzy dni do pełni kwitnienia, także no jest, jest późno w tym roku. Yy, I pryskamy w tym momencie na yy, chowacza. Chowacza pojawiło się bardzo dużo, już chwilę wcześniej po ociepleniu pryskaliśmy na słodyszka, też był nalot. A dzisiaj, dzisiaj chowacz, chowacza jest no od jednej do, do nawet czterech sztuk na każdej roślinie, także bardzo dużo, no. Aż tak jeszcze teraz szkód generalnie ten chowacz nam nie robi, bo, bo nie mamy jeszcze łuszczyn, nie ma się w co wgryźć. Ale no pierwsze kwiaty już są, pierwsze zawiązki łuszczyn będą. To wiadomo, jest takie duże, duże nasilenie, to pryskamy. Yy, w trosce o, o pszczoły, no, no to w trosce o pszczoły, no zabieg jest wykonywany późnym wieczorem po, po oblocie pszczół. Yy, użyliśmy tutaj bezpiecznego preparatu Mospilan yy, w dawce zero przecinek dwanaście kilograma na hektar, tak jak zaleca etykieta. Yy, co tutaj dalej? No, rzepaczki w chwili obecnej są, no wyglądają bardzo dobrze. Opady póki co sprzyjały. Oby tak dalej chciało, chciało padać, to, to będzie, będzie fajnie. A co przyniesie czas, to, to zobaczymy. Yy, no dawno, dawno nic nie nagrywałem, tak jak mówiłem. Ominął nas, ominął was vlog z regulacji pszenicy oraz zabiegu T jeden. Więc może tutaj pokrótce powiem. Yy, też no tak nie było bardzo, za bardzo pogody na tutaj te zabiegi. Termin gonił, bo już tam w pszenicy tej sianej jako pierwszej pojawiało się drugie kolanko.
Yy, ale cały czas było zimno, były przymrozki jakieś tam co chwilę zapowiadane, ale jakoś tam z boleściami, ale udało się popryskać. Yy, fakt, że na niektórych polach po zabiegu dzień albo dwa przyszedł przymrozek, pszenica nawet po samym fungicydzie, po samym kapallo yy, została przypalona, końcówki zostały przypalone, ale to tutaj problem. Problem jest bardzo duży tutaj w naszej okolicy właśnie z takimi przypaleniami. W ogóle ci, co pryskali na chwasty, to, to sobie tam, że tak powiem, biedy narobili, ale no co zrobić, no pryskać trzeba było, właściwie dopiero, dopiero na początku maja udało się popryskać, gdzie to już powinno być dobre, dwa tygodnie wcześniej zrobione. Ten zabieg pierwszy, no wiadomo, pierwszy zabieg, no to y, czyści nam pszenicę z jakichś tam septorioz, septoriozy, y, mączniaka nam wyczyści oraz no tutaj podstawa źdźbła, no wiadomo, jeśli nie zrobimy tego w pierwszym zabiegu, no to później już nie wyczyścimy, a wiadomo, no chora, chora podstawa źdźbła to i później wyleganie i tak dalej. No tak samo ze skracaniem, no pogody nie było, no generalnie zabiegi dzieliłem. W tym roku planowany był zabieg modusem, ale ze względu na, na taką aurę niepewną i temperatury, jakich wymaga modus, yy, postanowiłem, że tak powiem, zmienić plan działania, nawet już środki były kupione i kupiłem Medax Max, też w dawce zero przecinek cztery, zero przecinek cztery kilograma na hektar plus litr C C C oryginalnego C C C-lu yy, z B S F-u. Yy, Co tutaj więcej? No wiadomo, do tego poszedł tutaj pakiet cały mikro, mikroskładników. Super trójka w ilości dwóch kilo, super piątka półtorej kilograma i basfoliar, pięć litrów basfoliaru poszło. Także zabiegi mamy już tutaj wykonane, pszenica jest w miarę czysta. Tam, gdzie poszedł regulator i było zimno, to na końcówkach liści, tych, które były tam obecnie w tej fazie, są takie pomarszczenia, są pomarszczone delikatnie, ale myślę, nasze kolejne liście na pewno będą już zdrowe i nie powinno to wpłynąć na plon, bo liść generalnie jest, nie ucierpiał, tylko no tutaj od tej temperatury yy, dostał taki właśnie fałdek, ja nie wiem jak to nazwać, no fałdek po prostu. Yy, I tak to, tak to wygląda. Yy, no powoli będziemy się pewnie szykować do na zabiegu T dwa, bo już patrzyłem, byłem na pszenicy tej największej, to, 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 co, cóż co? Yy, już się pojawia liść podflagowy, także przy tych temperaturach, gdzie, gdzie w dzień mamy dwadzieścia stopni, z wilgocią jest optymalnie, noce są ciepłe, to myślę, że gdzieś tam w ciągu, no myślę tygodnia, maksymalnie do dwóch tygodni będzie liść flagowy, no musi być, także będziemy działać, no wtedy się postaram też nagrać, nagrać vloga właśnie z T dwa w pszenicy. Yy, co wam więcej powiedzieć?
No bardzo ważne są tutaj te zabiegi, czy, czy, czy regulacja, no przy wysokim nawożeniu, bo jak ktoś tam nawozi pszenicę na poziomie stu kilogramów czystego azotu, no to nie jest to aż tak wymagane, no pszenica nie powinna wylec. A jeśli stosujemy wysoko, wysokie tutaj nawożenie, wysoką technologię, to, to powinniśmy tutaj zadbać i właśnie o, o, o choroby oraz o skracanie. No zobaczymy, jak to dalej będzie z pogodą, ale Modosa, którego miałem kupionego na pierwszy zabieg, dam na flagowy, jeśli będzie taka potrzeba. Także nic się nie zmarnuje. Mm, co tutaj więcej wam powiedzieć? Mm. Teraz tak kurczę, nawet nie zaglądałem na kanał, nie wiem, o co pytacie konkretnie, ale co tutaj wam jeszcze powiedzieć? Aha, no zabieg na płatka gdzieś tam pewnie za dziesięć dni. Mam nadzieję, że ten Mospiran chwilę mi przytrzyma teraz tego chowacza czy słodyszka. No słodyszek, no u mnie akurat jest jeszcze dosyć groźny, bo jest, jest może jedna dziesiąta gdzieś tam roślin, które mają żółtą, żółty płatek, dopiero zaczyna kwitnąć, także szkodę może jeszcze robić, ale mówię, no nie ten słodyszek taki groźny jak ten chowacz, który mógłby tam yy, gdzieś tam już no te pierwsze łuszczynki zaraz uszkadzać. Yy, dalej będziemy na pewno, będę, będę mówił, czym pryskamy, co i jak. Yy, no nie wiem, co wam tutaj mówić, no bo z grubsza wszystko powiedziałem, no. A, napiszcie w jaki, o właśnie, napiszcie, napiszcie w komentarzach, jak, jak przetrwały przymrozki wasze tutaj rzepaczki, czy były już, czy, czy kwitły już podczas przymrozków, ile było mrozu. U nas nie było tak źle, bodajże dwunastego maja był chyba największy przymrozek, albo jedenastego maja było minus dwa i pół stopnia, także jeszcze, jeszcze nie najgorzej. No akurat mój rzepak, mój rzepak jeszcze ani trochę nie kwitł, był w fazie nawet powiem nie, nie luźnego, nie luźnego pąka, tylko jeszcze bar-, no tak pomiędzy zwartym a luźnym, tak pośrednio. Yy, wiadomo, łebki mu się powyginały, nawet dosyć mocno, jeszcze wczoraj miał poprzekrzywiane, ale dzisiaj jadę już tutaj patrzę, wszystkie stoją, stoją i patrzą tak jak trzeba. Yy, co wam więcej powiedzieć? Nagram sobie snapa. Yy, nie wiem, czy, czy, czy macie mnie na Snapchacie, możecie obserwować na bieżąco. Tutaj dodaję trochę jednak więcej tych, tych snapów, jak, jak, jak tych vlogów. Także jak ktoś jest zainteresowany tym, co, co aktualnie robię, to, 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 to możecie mnie śledzić na snapie, no Slomek czternaście, tak jak wszędzie właściwie. Yy, No, dzisiaj, dzisiaj czeka mnie długa noc, bo, bo chcę opryskać całość rzepaku, czterdzieści pięć hektarów. Właściwie dopiero zacząłem, wiadomo, tankowanie, bla bla bla. Jadę sobie powolutku, w poprzednim zabiegu jechałem około jedenastu na godzinę, a dzisiaj jadę niecałe osiem, bo rzepak jest już naprawdę wysoki. Tak nie wiem, czy ktoś tam będzie miał odniesienie, no to sięga już przednich błotników w Waltrze. Także naprawdę, no, no daje radę rzepaczek. A żeby straty, żeby nie łamać tych łebków, to, to jedziemy powolutku. No ostatnio, ostatnio tak nie śledziłem, nie śledziłem tutaj filmów waszych, vlogów tutaj. Mm. O, taka, taki śmieszek ze mnie, ale ostatnio oglądałem takiego vloga, na pewno widzieliście, mniej lub bardziej profesjonalnego, może bardziej profesjonalnego dla, dla ośmiolatków, dla dzieci, dzieci z podstawówki albo ewentualnie z zaczątku gimnazjum. Mogę chyba tutaj powiedzieć jawnie, Mafia Solec, kawałek tam, że tak powiem, zabłądziłem, zabłądziłem na YouTubie i widziałem film z siewu nawozu, jak to bardzo profesjonalnie kolega po fachu mieszał nawozy. Jak tam dodawał azotu do, do jakiegoś tam P K, aby podnieść zawartość azotu. No bardzo, bardzo, bardzo profesjonalnie to wygląda. Bez obrazu oczywiście, no każdy, każdy ogląda kogo, kogo, kogo chce, ale no akurat tego kanału nie popieram, ponieważ no bardzo dużo ludzi ogląda, ogląda jego filmy, a później no to, co zobaczy w tym filmie, no to nie wiem, czy rodzicom może chce wnieść w gospodarstwie yy, jakieś tam sugestie, może wiesz, nawozy można mieszać i tak dalej. No, no generalnie brak wiedzy, a, a, a kolega no jakby chciał się dzielić też, też tymi filmami, nie wie, że ogląda go, może wie ile go osób ogląda, ale ile osób może czerpać z niego przykład, co już nie jest, no myślę, że no, nikt nie powinien patrzeć tutaj na te filmy jako filmy pełne wiedzy, które y, mogą, no, mogą nas czegoś nauczyć, tak? No to tak tylko teraz mi się przypomniało. Mówię, nie wiem, powiedzcie, czy oglądacie filmy i jak, jak byście odnieśli, załóżmy, takiego vloga jak mój, czy, czy kolegi tutaj Kula, bo, bo też naprawdę tutaj na bardzo wysokim poziomie, dużo wiedzy praktycznej i praktyki i, i, i no powiedzcie, jak, jakbyście to odnieśli właśnie do, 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 tych, do tych filmów, także No, dla mnie, dla mnie nie do pomyślenia rzeczą jest to, aby, aby mieszać tutaj saletrę, yy, saletrę czy to mocznik, już nie pamiętam, ale z jakimś, yy, no nawet nie wieloskładnikiem, tylko po prostu to był P K chyba z Lubofosu. Yy, to już samo to, że ten nawóz ma różną formulację, różną granulację i każdy leci inaczej. I no już nie, nie mówiąc o tym, jak to jest wymieszane w tym rozsiewaczu, jak tam pobeblał. No normalnie aż <laughs> chciałem, chciałem się oglądać tego vloga, ale, ale nie dlatego, żeby tam się czegoś nauczyć, tylko po prostu, no żeby się pośmiać, jak to, jak można, jak można robić niektóre rzeczy, no. Wiadomo, paliwo kosztuje, wszystko, wszystko kosztuje, ale poświęcenie litra na hektar, czy nawet dwóch litrów na hektar i dwóch przejazdów, zrobienie dwóch przejazdów osobno z azotem, a, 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 a P K to nie jest jakiś majątek, no. Są, są, są różne, różne, różne poglądy, no ja akurat no nie popieram tego, dobra, już zakoń-, zakończę ten temat, bo, bo to też tak nieładnie tutaj, no bez obrazy, kolega, nie wiem czy mnie ogląda, czy nie, ale niech się nie obraża, ale jak nie jest czegoś, nie jest czegoś pewien, nie, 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 nie robi tego tak, jak być to powinno, tak jak chociażby uczą w szkole, to nie powinien tego pokazywać, no może sobie nagrywać te filmiki, które tam ma z gier, bo wiadomo, no może akurat w grze, grze to, to, to nie ma znaczenia, jak ten nawóz posiejemy i tak dalej, i, i no nie ma może wiedzy, jak, jak jest, jak jest dobry w grach, gdzie, gdzie właściwie dwudziestolatek yy, gra sobie w gry, może rolnictwa nauczył się właśnie w tym Landwirtschaft Simulator, a, a, a tutaj, że tak powiem, swoich widzów chce edukować w dziedzinie rolnictwa, gdzie właściwie no pewnie jego wiedza jest właśnie wyniesiona, wyniesiona z tych, z tych gier. No są, są tutaj takie, takie ekscesy, no ale to już tutaj nie będziemy komentować. No ja sobie muzyczkę słucham od kolegi Szymona Pisarka, też pewnie ogląda jakieś tam seciki. Kolega mi zawsze podsyła, wielkie pozdrowienia. Nie wiem, czy ogląda, czy nie, ale, ale seciki dobre, muzyka, muzyka nakręca, nakręca do pracy. Nie ma jak to, jak to dobra muzyczka, wiadomo, jak już się jeździ ileś, ileś w tym ciągniku dni z rzędu, jakieś teraz opryski, wiadomo, to radiowe piosenki są już takie przesłuchane, co chwilę się, co chwilę się powtarzają, a tutaj jest coś nowego, jakieś tam wiadomo, też znane, ale w jakimś remiksie i, i całkiem inaczej się tego słucha.
Czasami też disco polo sobie słucham, o, możecie też powiedzieć, czego wy słuchacie w swoich ciągnikach, jak sobie umilacie pracę. O, taką fajną ciekawostkę tutaj zakupiłem sobie transmitter F M. Radio nie ma wyjścia na pendrive, na U S B. Mówię, transmiterek sobie kupiłem i naprawdę daje radę. Jakość jest, jakość odbioru jest, jest fajna. No i czego chcieć więcej, no na, na, na tutaj muzykę w ciągniku to daje radę. Yy... No, teraz tak, no nie wiem jak to będzie z tym czasem. Dzisiaj taki dłuższy vlog też na studiach, powoli zbliża mi się sesja. Mam jakieś tam zaległości już do ogarnięcia. Przez może swoje niedbalstwo mam tam jakieś kolokwia do poprawienia, wiadomo, koniec semestru, to wszystkiego, wszystko się spiętrza, każdy, każdy z wykładowców chce jeszcze zrobić kolokwium, bla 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 i, i, i to tak i to tak właśnie jest, że na koniec wszystko jest nawarstwiane. Trzeba się trochę pewnie będzie pouczyć, ale to jak mówię, trochę. Yy, o, pokażę wam rzepaczek, zobaczcie, jaki rzepak jest wysoki. Zaczyna kwitnąć, a jest już zabłotniki od Valtry, także o, naprawdę, naprawdę, naprawdę sobie daje radę. O. Nie wiem jak teraz tą kamerę ustawiłem, no, składa mi się opryskiwacz. Yy. O, też tak, taki temat, możecie się wypowiedzieć. Yy, czy dodajecie w swoich gospodarstwach yy, mocznik yy, do zabiegu na płatek? Yy, są tak właściwie różne, różne tutaj, niektóre są mm, różne zalecenia. Niektórzy właśnie zalecają podanie roztworu mocznika na, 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 na zabieg T dwa, na podanie płatków. W ładnych rzepakach ponoć może to y, powodować zwyżkę plonu. Y, no nie wiem, nigdy nie stosowaliśmy i generalnie w tym roku też raczej nie będziemy, ale się słyszy, słyszę tutaj w opinii od znajomych, że coraz więcej osób mimo wszystko chce spróbować. Niektórzy już od lat praktykują. No generalnie to jest ciężki temat, bo trzeba by wszystko przeważyć i tak dalej, i tak dalej. Żeby wiedzieć, czy, czy to jakoś się przełożyło na plon, ale po prostu napiszcie, zobaczymy ilu jest, jest, ile jest osób, które na płatka dodają mocznik. Takie rozeznanie będzie.
No, u nas, u nas w maju spadło blisko sześćdziesiąt milimetrów. W rzepaku jest sporo miejsc, gdzie, gdzie, gdzie są kolejne jakieś zrobione. Wszędzie stoi woda, także ciągnik wygląda naprawdę no, nieciekawie, jak święta ziemia. O, zapalimy światełko, jeszcze nie, jeszcze bez światełek będzie lepiej. Yy, no, na czym ja skończyłem? Kurczę, zawsze się rozproszę. Mówię o czymś i się wybije z rytmu, ale to już to musicie wybaczyć. Yy, Kurczę, no teraz, teraz się zaciąłem, mówiłem na bieżąco, a, a właśnie, jeszcze chciałem powiedzieć odnośnie pogotowia polowego. Jak widzieliście, yy, miałem tutaj przyjemność yy, uczestniczyć w jednym z odcinków polo, pogotowia pol, polowego yy, z panią doktor Marią Welerowską. Yy, tutaj odwiedziło mnie Top Agrar, no nagraliśmy cały odcinek, tutaj serdecznie pozdrawiam, bo wiem, że też mnie oglądają. Yy, bardzo, bardzo przyjemnie się współpracowało. Pani, pani Marysia, no Mary, dla mnie już Marysia, bo po prostu Marysia, Marysia ma bardzo dużą wiedzę, można tam się poradzić, jeśli, jeśli mamy jakiś, y, jakiś problem polowy. No, no bardzo, bardzo fajnie to wyszło. Jestem zadowolony. Dla mnie, dla mnie to coś nowego i tutaj no myślę, że dla redakcji Top Agrar też jakieś tam urozmaicenie, bo chociażby zmiana terenu z Wielkopolski na, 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 na Kujawy i Pomorze. No zawsze tam wiem, że nagrywają gdzieś w rejonie Poznania. No, no, co tutaj więcej? Jeszcze będzie jedna ciekawostka, też niedługo zobaczycie, ale to będzie taka niespodzianka, nie będę się tutaj chwalił. Jeśli, jeśli, jeśli czytacie tutaj czasopismo Top Agrar, to, to zapraszam do, do numeru czerwcowego. Będziecie mogli mnie tam chyba znaleźć, jak się nic nie zmieni. Yy... No i to tyle. Tak jeszcze tam z takich prac, to właściwie tata się zabrał za remont przyczepy, ja tam jak mogę to trochę pomagam, remontujemy przyczepę siwą D pięćdziesiąt pięć, yy, będzie malowana już bodajże osiem albo dziesięć, chyba więcej, nawet więcej jak dziesięć lat temu. Poprzednio była robiona, yy, także no wymaga remontu, będzie ten obornik, kamienie, jakąś ziemię, po prostu będzie odświeżona, teraz była wypiaskowana, yy, dzisiaj, dzisiaj została pomalowana podkładem. Yy, no i myślę, że po niedzieli, po niedzieli będziemy malować w kolor. Za niedługo będzie akcja też, myślę, obornik, także coś tam chyba uda się nagrać.
Aha, jeszcze tak z takich vlogów. Jutro będziemy... Jutro jest niedziela, wiem, że nie powinno się pracować, ale jutro będziemy zwalczać chwasty w pszenicy jarej. Wczoraj jakoś tak nie miałem czasu, miałem tam inne, inne prace. A dzisiaj z kolei w dzień była dobra pogoda, ale wolałem nie wjeżdżać prosto po chwastach, nawet wiadomo po wypłukaniu opryskiwacza, wprost po chwastach w rzepak, bo wiadomo, rzepak jest bardzo wrażliwy, a nie wiem co, jakbym to kurczę przeżył, czy, czy ja, czy tata, jakby się tam ten rzepak spalił, czy, czy, czy coś by tam poszło nie tak, także jutro sobie lecę na chwasty, jarą pszenicę już trochę późno, już jest dosyć duża. Yy, opryskałem niedawno na jednoliścienne, yy, aksjalem bodajże, tak, aksjalem w dawce chyba zero przecinek osiem litra, nie pamiętam, czy to już było chwilę temu. Yy, co tutaj dalej? Aha, no i mam, zostało mi jedno pole do skrócenia, do regulacji, taka pszenica później siana na podmokłym kawałku, dopiero teraz się wzięła do życia. Właśnie opryskam na chwasty, opryskam sobie regulatorem wzrostu, może jeszcze na jakąś tam pszenicę, tak właściwie no nie, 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 żadna nie wymaga tutaj takiego zabiegu, ale może pójdzie jakaś odżyweczka na wypłukanie opryskiwacza i po wypłukaniu opryskiwacza będziemy wjeżdżali pewnie ponownie w rzepak. No jeszcze wiadomo, wypłuczę go sobie wodą, właśnie zawsze, zawsze jakiś tam mały strach czy ryzyko jest, że sobie ten rzepak kurczę spalimy, bo wiadomo jest wrażliwy. Już kiedyś widziałem właśnie plantację pięknego rzepaku spalonego właśnie w fazie, w fazie kwitnienia. Że no to jest duża strata, no niekiedy już tutaj jest to nie do odbudowania. Rzepak po prostu się no nie zregeneruje, nie, nie podniesie się. Trzeba plantację zaorać, a co tutaj zrobić, jak właściwie y, mamy poniesiony już cały nakład, cały nakład poniesiemy, a, a na samym końcu no ten rzepak po prostu no szlak trafi, brzydko mówiąc. Także no też uważajcie na swoje rzepaki, jak, jak pryskacie, pryskacie na opadanie. Bardzo ważne jest, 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 no nie, nie będę teraz o tym mówił, powiem, powiem o tym podczas zabiegu właśnie na płatek. Nie ma co teraz tutaj czarować. Yy, koło słupów yy, składam sobie tylko lance w biegu, bo jak cofam, to te łebki jednak się dosyć mocno urywają. Także teraz właśnie mam słup, muszę tutaj popatrzeć. Już mam tak wyczute, że sobie pyk, pyk, ładnie w biegu złożę. To też usprawnia pracę. A wiadomo, robaczek to wy, się wygazuje, bo, bo nie, nie ten. Nie musi być to tak dokładnie podane jak R S M, bo Nie będzie, nie będzie widać różnicy, a na samo sąsiedztwo roślin wystarczy. Dobra, będziemy kończyć tego vloga. Yy, mam nadzieję, że jakoś to wyszło. Teraz wyszedłem z wprawy. Dawno, dawno nic nie dodawałem. Że do zobaczenia w następnym odcinku. Pewnie też oprysk właśnie rzepaku na płatek albo te dwa, ale raczej będzie pierwszy, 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 pierwszy płateczek, także no, trzymajcie się, siemanko.